Ogólny trend w produkcji zarówno roślin jagodowych, jak i w produkcji sadowniczej jest taki, by ograniczać stosowanie tradycyjnej chemii, by wyjść naprzeciw potrzebom handlowym, jak i produkcyjnym. Polecamy nasze produkty, które są przetestowane przez różnego rodzaju instytucje, jak i docenione są na wielu rynkach światowych. Jesteśmy w Karczmiskach na Malinowej Factory roku 2020. Tutaj na gospodarstwie zaproponowaliśmy trzy środki, czyli produkt Siltag, unikalna, niepowtarzalna technologia 3D i PNS w walce z drobnymi szkodnikami bez pozostałości oraz dwa nawozy, które mają na celu zwiększenie odporności i tolerancji roślin na niekorzystne warunki biotyczne, jak i biotyczne. Pierwszy nawóz to jest produkt Megis, czyli ortokrzem z mikroelementami. Drugi produkt jest to produkt Miligard, czyli fosfor z potasem. Oba produkty wprowadzone do produkcji mają na celu ograniczenie stosowania tradycyjnych środków chemicznych poprzez podniesienie wigoru i odporności roślin na stresy. Jednocześnie oba produkty wpływają na plonowanie zarówno pod względem ilościowym, jak i jakościowym. Produkt Miligard, czyli nawóz fosforowo-potasowy, jego skład powoduje zarówno dostarczenie bardzo łatwo przyswajalnych form fosforu i potasu. Jak wiemy, fosfor to jest dla rośliny energia, potas to jest stworzenie takiej pompy ssącej, która powoduje, że roślina zdecydowanie chętniej pobiera składniki pokarmowe z gleby, a przy okazji połączenie fosforu z potasem sprzyja zwiększeniu tolerancji rośliny na różnego rodzaju szkodniki, w szczególności jeżeli chodzi o patogeny grzybowe. Stosowanie naprzemiennie produktów o nazwie Megis i Miligard powoduje, że rośliny są bardziej tolerancyjne na wszelkiego rodzaju ataki zarówno szkodników, jak i patogenów grzybowych czy bakteryjnych. Wynika to z tego, że produkt Megis, czyli ortokrzem z mikroelementami, działa na roślinę od środka i systemicznie. Natomiast Miligard stosowany powierzchniowo dostarcza roślinie dwóch istotnych makroskładników, które wpływają na roślinę prozdrowotne. Już od jakiegoś czasu posiadamy w swojej ofercie Produkt, który wychodzi problemowi, który się pojawił w tym bardzo na szeroką skalę w tym roku, czyli Drosophila Suzuki. W naszej ofercie posiadamy pułapki do monitoringu lotu, ewentualnie do odłowu. Jest to produkt o nazwie Drosinal. W celu monitoringu możemy stosować 2 do 4 pułapki na hektar. W celu odłowu tego szkodnika możemy stosować od 200 do nawet do 400 pułapek na hektar. Wszystko jest uzależnione od kubatury plantacji. Wszystkie nasze produkty są produktami polskimi. Jesteśmy polską firmą, która szerzy polską myśl techniczną. Nasze produkty są praktycznie na całym świecie. Nie handlujemy tylko w Polsce, ale handlujemy z wieloma krajami na świecie. Mamy produkty o unikalnych technologiach, które w większości są opatentowane, więc stosując nasze produkty, stosują Państwo produkty unikatowe i niepodrabialne. I większość ma bardzo nowatorskie technologie, przez co zarówno składniki pokarmowe, jak i systemy zawarte w nich są produktami niepowtarzalnymi.